Cześć, to już szósty dzień grudnia, vlogmasu też część szósta. Przepraszam, że nie nagrałam wczoraj filmiku, no ale nie miałam czasu. I mam nadzieję, że nie robi wam to żadnej różnicy. Dzisiaj będę miała dla was vlog, yy, nie vlog, haul zakup, haul mikołajkowy, gdyż dostałam prezenty na Mikołaja. No i super. Przejdźmy do tematu Mikołajki. Kocham prezenty, kocham Mikołajki. Pierwszym prezentem to wielkie ozdobione, ozdobione pierniczki. Przejdźmy dalej. Kolejne pierniczki. Dobra. Teraz mam cztery, jeszcze zaraz dwa wyciągnę. Cztery jajka Kinder Niespodzianki. Tutaj mam kopertę z czterdziestoma złotami, zło-, czterdzieści złotych i, i przypinką z Rossmanna. Bardzo mi się podoba. Kolejne pierniczki. Ale ja kocham, kocham pierniki, więc to dobrze. Paręnaście krówek. No i super. Czekolada dubajska. Takie ładny aniołek do firany. Przyczepię sobie. O i perfum. Nice. Dobra. Jeszcze unboxing jajek niespodzianek. Zapraszam. Dobra, otworzę tylko jedno. Nie chcę zeżreć wszystkich jajek czekoladek. W sensie czekoladek. Nie chcę zeżreć wszystkiego na raz. A S M R. Uuu. Mm, a cóż to? Playmobil. Uuu, trafiła mi się figurka. Super. A to jest chyba kot.
Takiego kota mam. Git. A ja najbardziej chciałabym dostać Harley Quinn. No, że tak powiem, jest to moja ulubiona postać z Marvel. Y, przepraszam, nie wiem z czego. Z Marvela? Bardzo możliwe. Chodzi mi o to, że filmowa taka postać szalona. Niam. No. To składamy sobie superbohatera. Moim trzem widzom raczej i tak to koło dupy lata, co ja dostałam. No i trudno. Pozdrawiam was, moi trzej widzowie. Może kiedyś zdobędę więcej niż trzech widzów. No Boże, co ja robię? Przecież to nawet się nie chce złożyć. Może to ja coś źle zrobiłam. No, ewidentnie to wszystko, wszystko wyjęłam. Dobra. Złożę to później. Dzięki za oglądanie. Do jutra.